Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem skupimy się na pojęciu racji stanu, które na angielski jest też tłumaczone jako interes narodowy i z tym się zgadzam, gdyż są to pojęcia tak naprawdę tożsame. Pierwszy raz taki opis racji stanu, jak powinien władca się zachowywać i rządzić, dał nam Niccolo Machiavelli w słynnym Księciu, a tak naprawdę tłumaczenie słowa, tytułu Il Principe to jest książę, ale tak naprawdę władca. Jak wczytamy się w tą książkę, to się okazuje, że ona traktuje o władcach, którzy świeżo zdobyli władzę, czyli tak, żeby oddać sprawiedliwość, tytuł powinien być uzurpator. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że ogólnie jak patrzymy na opis, jak władca się powinien zachowywać, czym kierować w Księciu Machiavellego, dochodzimy do wniosku, do czego doszli po śmierci właśnie pana Nicola jego czytelnicy, tacy jak pan Giovanni della Casa albo Giovanni Botero. Jeden z nich albo dwaj w tym samym czasie mniej więcej, tutaj nie są historycy idei zgodni, ukuli pojęcie racji stanu, które właśnie opisuje ten termin zależności, jak powinien rządzić władca i czym się kierować, żeby dobrze zarządzać i żeby państwo było zarządzane efektywnie. I tutaj powiem tak, że racja stanu rozumiana jako interes narodowy, a naród rozumiany jako wspólnota ludzi złączonych wspólnymi interesami, kulturą, często językiem, ale nie rozumiana etnicznie, ponieważ jest to pewne ograniczenie umysłowe, jak tylko się patrzy względem etniczno-rasowym, a nie na przykład na interes i kulturę, czy czasami język, który nas łączy, to widzimy, że interes narodowy i w ogóle państwo narodowe jest najlepszą formą organizacji życia społecznego i kierowania się interesem narodowym, jaką do tej pory wymyślił człowiek. Samo pojęcie racji stanu, widzimy, pojawiło się już dawno, ale historycznie dosyć późno, dlatego że państwa i władza oraz narody musiały do tego dojrzeć, że jest coś takiego jak wspólna grupa interesów, której można się kierować. I kolejnym człowiekiem, który już zupełnie o suwerenności władzy, teoria suwerenności państwa i narodu oraz interesu tego państwa i narodu i władzy, jaką sprawuje w jego przypadku monarcha absolutny, był pan Cardin Debré, który jako teoretyk polityczny i współpracownik kardynała Richelieu doprowadził to pojęcie racji stanu i sposobu zarządzania w jej imieniu do perfekcji i nawet doszedł do wniosku, co aprobował sam przebiegły kardynał, że władca dla dobra państwa, czyli racji stanu albo interesu narodowego, jakbyśmy powiedzieli, nie musi kierować się żadną moralnością, gdyż interes narodowy jest ponad wszystkim. Tutaj możemy dyskutować moralnie, na ile to jest dobre, na ile nie, ale jednak widzimy, że ewolucja od pana Machiavellego tego pojęcia, pan Machiavelli go nie użył, ale opisał, jak należy zarządzać. Potem, jak już mówiłem, Giovanni Botero i Giovanni della Casa wprowadzili termin racji stanu, a pan Cardin Debré go już zupełnie rozwinął.
I to doprowadziło potem do wytworzenia się pojęcia suwerenności i zastosowania racji stanu już w praktyce bez żadnych ograniczeń pokazuje, że jest to najbardziej efektywna metoda zarządzania państwem i społeczeństwem i najbardziej sprawiedliwa i najbardziej przynosząca korzyści wszystkim zarządzającym i zarządanym, gdyż jest wielka wspólnota sformułowana razem, która ma wspólne interesy do działania i wie, po co żyje, wie, po co działa. Nie ma zbyt wielu sprzecznych interesów, czy państwo nie jest rozdzielone od wewnątrz. Dlatego kierujmy się własnym interesem narodowym i państwem narodowym w sensie narodu jako wspólnoty kulturowo-interesowej, nie etnicznej i będzie wszystko dobrze. Trzeba wrócić do starych, sprawdzonych wzorców. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.